W sali konferencyjnej Łużyckiego Centrum Rozwoju odbyło się spotkanie poświęcone zewnętrznym źródłom finansowania i możliwościom wsparcia dla przedsiębiorstw. Uczestnikom konferencji zaprezentowano aktualne możliwości dofinansowania z funduszy Unii Europejskiej, szczególnie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa dolnośląskiego na lata 2007-2013. Omówiono także zwrotne instrumenty finansowe, w tym fundusze pożyczkowe i poręczeniowe. Ponadto prowadzący szkolenie przedstawili miejsca na terenie województwa dolnośląskiego, gdzie można uzyskać więcej szczegółowych informacji o dostępnych funduszach unijnych.
Jeśli chodzi o Lubań, tak naprawdę te dwa punkty funkcjonują w jednym pomieszczeniu. Tutaj wyżej, wychodząc po schodach po lewej stronie, znajduje się w jednym pomieszczeniu zarówno punkt RPO, jak i PIFE. To powoduje, że tak naprawdę centrum informacji o funduszach europejskich dla całego regionu, czy całej nawet zachodniej części województwa znajduje się w Łużyckim Centrum. Poszczególne inne punkty są tak jakby pod jurysdykcją innych instytucji. My jako DAP, który koordynujemy pracę punktu w Lubaniu w Trzebnicy, natomiast inne instytucje otoczenia biznesu, takie jak Dolnośląska Agencja Rozwoju Regionalnego ze Szczawna, prowadzi punkt w Wałbrzychu, Agroreg z Nowej Rudy punkt w Płocku, Arlek z Legnicy punkt w Legnicy i w Ługowie, natomiast KAR z Jeleniej Góry prowadzi punkt we własnej instytucji w siedzibie w Jeleniej Górze.
W sali konferencyjnej Galerii Łużyckiej odbyła się konferencja pod nazwą Zewnętrzne źródła finansowania – możliwości wsparcia dla przedsiębiorstw. W konferencji wzięły udział osoby planujące rozpocząć działalność gospodarczą oraz przedsiębiorstwa. Uczestnicy mieli możliwość zapoznania się z ofertą dofinansowania z funduszy Unii Europejskiej oraz z funduszami poręczeniowymi i pożyczkowymi. Po zakończonej konferencji osoby zainteresowane miały możliwość skorzystania z indywidualnych konsultacji.
Wszystkie osoby, które chciałyby uzyskać dodatkowe informacje na temat Regionalnego Programu Operacyjnego oraz aktualnych funduszy unijnych, zapraszamy do punktu informacyjnego Funduszy Europejskich w Lubaniu, który mieści się na parterze lubańskich Sukiennic.